Witam wszystkich. Zobaczcie, tu jest piec Naber 150 i czasami takie historie się zdarzają, że te rurki ceramiczne potrafią pękać. W tej chwili z tym trzeba ostrożnie, bo drut jak jest zimny przy próbie wyprostowania zaraz pęknie. Mam tutaj jedną rurkę i na drzwiach jedną rurkę. Najlepiej co zrobić w takiej sytuacji, jak grzałki są całe, nie ma pęknięć, to jakikolwiek, słuchajcie, program trzeba wystartować. Może być jeden. O. I tak 50-60 stopni jak będzie, to już będzie można je prostować. Także spotykamy się za chwilę. No dobrze, temperaturę już mamy, ok. Trzeba pamiętać, że oprócz tego główne zasilanie trzeba wyłączyć, bo tu z tym prądem nie ma żartów. Tu jest zawór główny. Jeszcze trzeba się upewnić, czy nie zareaguje. Zobacz, prądu nie ma. Dobra. Każdy ceramik ma już ręce wyparzone. Wie, kiedy można dotknąć grzałki. Tu niestety spirala też poszła, słuchajcie. O, upaliła się wcześniej. To już jest do wymiany. Z tym nic nie zrobimy. No, przednia grzałka to szybko, tylko nie mam, muszę jutro podjechać po nią.
No i mocowanie grzałek jest za tym tutaj ustrojstwem. Tu jest na dwie śruby mocowane. O, i tu zobaczcie, tu i tu. Kluczyk. Chyba że tym mi się, nie, tym mi się nie uda może. Zresztą zobaczymy, czy odkręcę kombinerkami. Poszło. Tutaj są te izolatory, wiecie po co? Żeby drut nie dotknął obudowy, bo wtedy by było zwarcie. Takie konkretne. O, to do pieca, żeby nie zginęło. I grzałki do wyciągnięcia. No dobra, tutaj mamy goły piec i mamy do dorobienia, słuchajcie, tą jedną. O, a zobaczcie, ta się prawie tak urwała, że tu będzie dobra. Gdzie z tej jednej ona jest, ale wchodzi w gniazdo. Super. Ta jest bez dorabiania i no ta już będzie za krótka. Czyli muszę dorobić w sumie jedną tej długości.
Tu mam, zobaczcie, rurki ceramiczne. O, mam z czego ciąć. Zaznaczymy. Szlifierka. Idziemy teraz sprawdzić do gniazda. Będzie pasować. Zobaczcie, takie rzeczy jak się tu robią. Tu, to ta spirala zaraz też pójdzie. Tu się wyciągnęła. O, i tu jest jeszcze pęknięte, zobaczcie. Tu się też na górze ściągnęła. Chyba będzie trzeba z czasem wymienić wszystkie. Na dzisiaj koniec.